Cześć Wam wszystkim. Chciałbym Wam pokazać porównanie olejów silnikowych do silników dwusuwowych. Tutaj na przykładzie przepracowanych 50 litrów na chińskiej kosie spalinowej. Mamy tutaj 4 cylindry, ale porównanie było na trzech olejach, ponieważ na jednym cylindrze próba się nie udała, ponieważ kosa przepracowała tylko 25 litrów i doszło do rozszczelnienia skrzyni korbowej. Po prostu nie chciałem zaburzać tego porównania, ponieważ poprzez gorsze trzymanie ciśnienia na skrzyni korbowej i ubytki oleju silnikowego, który uchodzi przez uszczelniacze na wale, pogarsza nam się smarowanie. Więc żeby po prostu to porównanie było jak najbardziej miarodajne z pracy, a nie jakiegoś suchego testu polegając na tym, że nie wiem, bym wziął, kurde, położył tą kosę, czy tam jeden cylinder jest z pompy spalinowej, która ona też stosuje ten silnik z kosy. I po prostu, żeby to nie było jakaś taka porównanie oleju na jałowym biegu, tylko po prostu z pracy. Gdzieś tam są jakieś porównania w internecie, gdzieś tam chyba na jakichś, nie wiem, amerykańskich forach porównywawczych, czy gdzieś tam według producentów, gdzie tam jest jakiś zakres, powiedzmy, nie wiem, jest tam 300 godzin pracy, z tego jest, z tego co pamiętam, 150 godzin pracy pod obciążeniem, 75% pracy jest na półgazie, a 75% jest na obrotach jałowych. Tak. Tak właśnie, z tego co pamiętam, ostatnio gdzieś czytałem jakieś porównanie. Mamy tutaj olej Universal, jest to ten sam olej co Husqvarnowski LS+. Cena tylko jest inna i nie wiem, jak teraz z dostępnością, bo wcześniej on był dostępny chyba w Castoramie, w Obi. Nie trzeba było dziś ekstra jechać do punktu Husqvarny. To są te same oleje, bo to też pod nazwą McCulloch. Butelka taka jak w tym starszym oleju HP. Bo teraz Husqvarna ma te takie nowsze butelki. To są jeszcze te stare takie, jeszcze 10-15 lat temu. I przez to są właśnie w ten opakowanie tutaj Universal jest wlewany ten LS Plus. Jak jeśli ktoś nie wierzy, to proszę sobie wejść, wpisać w Google karta charakterystyki olej Universal McCulloch i porównać sobie z olejem porównać sobie z olejem LS Plus od Husqvarny. Mamy te same dane.
Porównałem to z olejem Makity, czyli po prostu rozrabiając proporcje 1 do 50, 2% oleju w stosunku do benzyny. Przepalałem właśnie 50 litrów z każdego z tych olejów. Ale mamy, mówię, jest jeszcze jeden tutaj cylinder, który ma przepalone 25 litrów. Przepaliłem pół butelki później, żeby to wyrównać. Dokupywałem setkami, żeby wyrównać te 50 litrów. Czyli można <laughs> powiedzieć, że na jednym oleju na dwóch silniczkach przerobiłem 75 litrów, tak? Tutaj mamy po 50. Teraz tak, dlaczego w chińskiej kosie 50 litrów, a nie 25 na tym litrze? Tak jak deklaruje to producent, że stosunek ma być 4%, 25 do 1. Chcę, żeby ten test był jak najbardziej miarodajny. Czyli jeśli ktoś kupuje sobie Husqvarna, Stihla, Shindaiwa, Echo czy jakiegoś innego producenta i ustosuje proporcje mieszanek 1 do 50, chyba że ktoś tam indywidualnie sobie zmieni to na 1 do 40. To już jego wola, ale po prostu chciałem, żeby to porównanie było jak najbardziej miarodajne. Bo tendencje bogatszych mieszanek nieraz powodują to, że są, wiadomo, większe, jeszcze bardziej się buduje ten nagar, ale potrafi czasami ten olej na przykład lepiej obmywać tłok, komorę spalania, ale na przykład za to więcej się nagaru będzie gromadzić na wydechu. A wszystko resztę będzie czyste. Dlatego mówię 50 do 1, żeby to jak najbardziej to było miarodajne. Obciążenie kos najbardziej miarodajne, cały czas praca. Żadnego pyrkania na jałowych obrotach, jedynie tylko tam na początku na docieranie. A tak to cały czas praca. Czyli tak każdy z nas kupuje sobie kosę, kupuje sobie piłę, jakiekolwiek dwusuwowe urządzenie i cały czas z niego po prostu korzysta z jego przeznaczeniem, a nie tak jak to gdzieś tam pokazują, że sobie gdzieś tam sprzęt pyrka na pół gazu i na jałowych obrotach. Nie kupujemy do tego, żeby to sobie leżało, chodziło, tylko żeby to pracowało. I teraz tak, jakie mamy oleje? Tak jak już wspominałem, jest Universal od McCullocha, czyli LS+. Mamy olej HP Ult, przepraszam, HP od Husqvarny. Rzekomo to jest olej, który niby jest mineralny, ale też ma bazę jakieś półsyntetyczne. I mamy olej Makity, półsyntetyczny. Teraz tak, pierwszy cylinder pochodzi od kosy Faworyt Pro KS, chyba 52, coś takiego. Czyli jakieś zgliszcza, które pozostały z tej oto kosy. Tu już silnik jest założony z Chinki, bo takie są cyrki, żeby dosyć do tego silnika cylinder Że dopiero chyba, nie wiem, w tym sezonie może coś się pojawiło, a kosa chyba jest od 2 albo 3 lat w sprzedaży. Różnica jest między pozostałymi cylindrami taka, że świeca zapłonowa jest ukierunkowana w stronę rozrusznika albo po prostu po długości tej kosy. Nie jest w poprzek tak jak w Chińczykach, takich standardowych. Od razu na wstępie trzeba na to zwrócić uwagę i na pewno na zaburzenie pracy, w sensie przepłukiwanie, przerzut ładunku mieszanki paliwowo-olejowej. To to, że kiedyś ja tu mówiłem o tym, Chińczyk zrobił taki myk, że zdławił ten silnik. Mamy tutaj kanał płuczący, mamy odlew i tylko w tym odlewie są zrobione otwory. I tu w jakiś sposób jest po prostu, że tak to określę, taka zwężka. Silnik jest po prostu słabszy. Ma 44 mm cylinder, czyli mógłby wygenerować więcej mocy, bo to jest dosyć już duża średnica jak na taką kosę. I tu już pojemność, myślę, że to już może podchodzić pod, myślę, że jakieś, nie wiem, nie jestem pewny, ale to chyba 45 cm, coś takiego, także już coś więcej, tak. Tutaj zeszlifowałem dremelem, żeby po prostu porównać, jak to wygląda gabarytowo. I to jest właśnie tego silnika, tego faworyta. Jest tutaj ten tłok z cylindrem. Generalnie ona skończyła swój żywot poprzez to, że spadła kompresja. Przez sobie pomyśleć, że się zatarła, bo było beznadziejne smarowanie. Smarowanie było. Trochę to przeleża ten tłok, ale olej był na denku tłoka oraz w skrzyni korbowej. I to jest Husqvarnowski LS. Taką zbudową naga. Jeden pierścionek już jest zapieczony. Nie rusza się. Już częściowo się zaczęło przycierać. Też trzeba brać na to uwagę, że po prostu Chińczyk, moim zdaniem, on tam tak naprawdę on poleruje to aluminium. I wszystkie te kosy, ona jak wytrzymują 50 litrów paliwa na tym proporcji 1 do 50, to jest super. Ale one wszystkie po prostu po tych 50 litrach one się zacierają. Tutaj akurat one faktycznie, pamiętam, wypaliłem te 50 litrów i zrobiłem rewizję. Najpierw odkręciłem tłumik i zobaczyłem, że jest przytarcie. A później wiadomo było, że tu już jest końcówka. Generalnie dosyć mocno jest zbudowany ten nagar.
Kanały płuczące nie są jakoś umyte. A tutaj tędy przelatuje benzyna z olejem. Więc żeby to było jakoś umyte, to tak średnio. Wydech. Już mam zbudowany nagar. Taki twardy. I ja wiem o tym, że się w komentarzach zaraz posypie, że ktoś tam powie, że bo używa LS-a, używa Makity, olej i tak dalej. Okej. Można nawet dać do mieszanki do piły zwykły olej silnikowy. Można sobie kupić nawet wodę 0W20 czy 5W30. Będzie to bezbarwna mieszanka, tak? Nie będziemy wiedzieć, czy w tym oleju, w tym paliwie znajduje się olej. Dwóch słów będzie na tym czymś chodzić. Po prostu już jest tłusto, już jak to będzie przelatywać przez skrzynię korbową, będzie dość smarować. Ja tutaj nie pokazuję o tym, że po prostu jaka jest awaryjność chińskich kos, bo to po prostu po tym można się spodziewać. Ja po prostu chciałem wam pokazać, jak to wygląda w rzeczywistości używanie tych olejów. I z biegiem czasu będzie tego więcej. Bo kupię teraz prawdopodobnie albo jakiegoś Japończyka, albo Stihla, no po prostu jakąś inną kosę, żeby mogło po prostu spokojnie wytrzymać te 50 litrów paliwa bez obawy, że po prostu dojdzie do awarii i po prostu zaprzepaści tą próbę tego oleju, tak? Ja wiem o tym, że właśnie tak jak mówię, ktoś kupi sobie Makity, olej i tak dalej, będzie chwalić, bo działa. Jasne, będzie działać, tylko teraz tak, 50 litrów paliwa, no to trzeba to przepalić albo zawodowo, albo po prostu ktoś, kto ma dużo koszenia. Ja mam akurat dosyć sporo do koszenia, więc jestem w stanie przepalić przez ten sezon te 50 litrów. Nie mówiąc o piłach łańcuchowej, ale piły łańcuchowe to jest osobny temat i tam tylko używany jest HP Ultra i ten ekwiwalent. A tak jak tutaj kosa po prostu ma tylko i wyłącznie dla normalnego użytkownika porównać, co są te warte oleje. Wiadomo, one smarują, ale każdy inaczej odkłada się, inaczej na nich wyglądają te silniki. Mamy tutaj LS-a, mamy do niego świecę zapłonową, czyli taki ceglano-szary kolor. Teraz mamy tutaj, tu jest tłok z wysypanym pierścieniem, bo po prostu się z niego już taka żyleta zrobiła, że on pękł.
I tu akurat taka jest niespodzianka, kosa wytrzymała 47 litrów paliwa. Resztka mi benzyny została, żeby strasznie wolno makro łapie. Ale generalnie ten pierścionek to żyletka się zrobiła. Ale to jest olej już HP. I kiedyś słyszałem opinię, że HP jest lepszym olejem. I faktycznie nie jest lepszym olejem. Bo tutaj znowu się od Janie Pawliło coś takiego, że prawdopodobnie albo się zaczęło topić aluminium, albo właśnie doszło do tego pęknięcia pierścienia, jakiś jego skrawek odstał, zaczął drapać w góra dół te aluminium z cylindra i po prostu się taki kurde zadzior zrobił i to zaczęło, po prostu wypiłowało taki rowek w cylindrze. Ale tak jeśli chodzi o czystość samego tłoka, jego zużycie, znagarowienie, jest na pewno mniejsze w porównaniu do LS-a i na pewno od Makity. Tu jest naprawdę mało nagaru. Nagar ceglany. Niektórzy twierdzą, że to prawidłowy, ale to w stosunku, w zależności od oleju, jakiego się używa, on się różni. I to są świece, które przepaliły 50 litrów paliwa. Nie było czegoś takiego, że one były gdzieś tam w trakcie zmieniane. Jakiś twardy, twardy nagar tam znajduje się w komorze spalania, ale na pewno jest na pewno czyściej jak w porównaniu do LS-a. Kanały czyste. Kanał wydechowy. Mamy kawałek światła, gdzie ten olej wypukuje. To akurat to, co widzicie, takie paprochy, to jest część spalonego aluminium z tłoka i tej ścianki tutaj cylindra. O. Także drachę ładną wypiłowało.
Tu mamy cylinder po Makicie, 25 litrów przepalone. I patrząc i porównując te dwa oleje, Makita mniej przepracowała, a większy zbudowała nagar jak ten HP z Husqvarny. Tutaj mamy 25 litrów. Jeszcze to zapanowałem po 25 litrach na HP-ku. Nie na HP-ku, tylko na Makicie. To akurat był silnik po reanimacji, bo on wcześniej był na nim używany olej. Jak to było? Aha, tam był jeszcze jeden korpus skrzyni korbowej. I tak, ja tutaj akurat sam założyłem ten cylinder. Jeszcze chciałem naprawić ten silniczek. Mamy tutaj, żeby to nie ten, który tu był. Tu mamy tak, tu mamy Makitę, tu mamy... Nie ma tego, tutaj tego karteru nie ma, bo tam był HP Ultra i tam się tłok rozleciał. Więc ten cylinder akurat pochodzi z której to skrzyni? Bodajże chyba z tej, tak, to z tej było. On pochodzi z tej skrzyni korbowej. I tutaj były założone łożyska na plastikowych wiankach z SKF-a C3 z tego co pamiętam, ale na plastikowych wiankach. No ale uszczelniacze są takie liche, że po prostu nie, szybciej one puszczają.
No i tutaj mamy cylinder z tłokiem po oleju Makity. 50 litrów. Tu mamy 25, tu mamy 50. Tu mamy 50 z HPK, tu mamy 50 z Makity. Po prostu one się już powycierały. To nie jest jakieś zatarcie powstałe z braku oleju. Olej był. Olej był, bo mamy tutaj skrzynię. Jest tłusto. Było smarowanie, mamy na wale korbowym jeszcze. Bo to jest tak, że właśnie te, co widzicie teraz, te zacieki, to są pozostałości oleju skrzyni korbowej. Tam nie ma czegoś takiego, że tam jest jakaś mgiełka czy coś takiego, że tylko palcem jakby przez to, że to jest tłuste. Tam normalnie na dnie znajdują się skropliny oleju, które pozostają z przepłukania mieszanką paliwowo-olejową. Także tutaj, i to jest taka ciekawostka, że ona też się skończyła swój żywot, ponieważ ona wypluła w trakcie pracy szczelinę między pierścieniami. Ten taki niewyfrezowany kawałek aluminium. Ten, co macie tutaj, a tu już go nie ma. Także pierścień sobie chodził, góra, dół, komprecha spadła, była słabsza, ale żyła. Tylko po prostu wypaliłem już te 50 litrów. I na działce wziąłem, odkręciłem po prostu tłumik, zobaczyłem, aha, mamy cię. Także ja uważam osobiście, że Makita, i zresztą to jak tu widać, przede wszystkim tu widać. Większe zostawia zabrudzenia jak Husqvarnowski HP. Jak na razie uważam, że z tego wszystkiego to ten HP. Na razie nie bierzemy pod uwagę jakiś HP Ultra, oleomaków, w sensie Eurosintów EW2, jakiś Motuli 800, to wszystko trzeba będzie po kolei sprawdzić. Świeca zapłonowa, szary nagar, częściowo taki ceglany. I tak to się wszystko prezentuje. To są skrzynie korbowe. Tu mamy z faworyta, który chodził na tym uniwersalu. Tu mamy, żeby nie skłamać, tutaj mamy 25 litrów na Makicie.
Tu mamy 50 litrów na Makicie. A tutaj, jak mówiłem, niecałe 50 litrów, tam 47, coś takiego na oleju tym husqvarnowskim. Także następny olej, jaki będę kupować, to będzie tak, albo Eurosint, albo będzie to olej AMS Oil z Saber, który tam ma proporcję 80 do 1, albo tutaj producent deklaruje. Tam są dwie proporcje, albo 100 do 1, albo 80 do 1. To jeszcze się okaże w praniu. Może z komentarzy, co będziecie proponować, następnego się weźmie. Może to będzie HP Super, albo jakiś innych producentów oleju. Tego naprawdę, tego jest na pęczki. Co olej, to są różne kwiatki. A z tego wszystkiego naprawdę jest bardzo ciężko dobrać olej, który by tworzył jak najmniej nagarów w komorach spalania, na ściankach tłoków, właśnie tam, gdzie jest kanał płuczący, tak jak tutaj. I przede wszystkim, żeby był czysty kanał wydechowy. Dzięki za oglądalność i czekam na komentarze.